Dobra, Marcin, na świeżo po walce kilka słów, jak wrażenia?
No wrażenia, był to mój debiut. Nie jestem za bardzo z tego zadowolony, troszeczkę zabrakło mi gazu. Trzeba więcej trenować. No chciałbym wszystkim bardzo podziękować moim kibicom, że tak bardzo dobrze dopingowali. No sorry, że tak wyszło, że zawiodłem, no ale mam nadzieję, że następnym razem pokażę lepszą walkę.
Jakieś walki najbliżej planowane coś, czy na razie odpoczynek, wyciąganie wniosków i treningi, jeszcze raz treningi?
Na razie będę musiał troszeczkę odpocząć po tej walce. Będę musiał wyciągnąć jakieś właśnie wnioski, poprawić błędy, swoją kondycję. No i czekać na następne propozycje walki.
Kilka słówek na świeżo po walce, jak wrażenia, jak przeciwnik, jak się czujesz?
Czuję się świetnie. Warto było wygrać dla tych wszystkich kibiców, dla klubu, dla bliskich, co więcej. No. Przygotowany byłem zajebiście, wiadomo, że trema mogła zjeść, tak? Mogło być różnie. Co jeszcze? Przeciwnik twardy chłopak, waleczny, co wróżyło dobrą walkę, prawda? Mam nadzieję, że taka była. Co jeszcze?
No to chyba po reakcji kibiców było widać, prawda? Była dość liczna grupa kibiców, która was wspierała, to chyba i koledzy z klubu, czy tam koledzy tak, wasi wspólni z treningów, prawda?
No dokładnie, kibice zajebiści. Fajnie, bo doping był, no co, super, no nie?
Dobra, cieszę się, nie będę cię już więcej męczył. Gratuluję jeszcze raz zwycięstwa i życzę dalszych sukcesów.
Trenerom, kolegom z klubu za świetny doping, za przygotowanie i za możliwość walki, nie? Dla nas tu wszystkich.
Dzięki piękne jeszcze raz.
Dzięki.